Trochę tak śmierdzi okultyzmem. I w nocy da się usłyszeć dźwięki właśnie akordeonu. No i patrzcie na to. Co o tym sądzicie? Twarze odbite w czarnej ścianie. Witam na kolejnej eksploracji. Dzisiaj odwiedzimy opuszczony domek. Domek, którego wyposażenie, a raczej to, co znajdziemy w stodole, sugeruje, że mieszkał tam iluzjonista, scenograf lub ktoś, kto pracował w cyrku. Czyli szykuje się całkiem fajna eksploracja. Opuszczony domek z dużą ilością ciekawego wyposażenia, czyli to, co lubicie najbardziej. Także przebijam się przez gęste zarośla i widzimy się już w środku. Mamy już nasz domek. Będę musiał uważać, bo dosłownie obok jest zamieszkały budynek. A na tamtym terenie biegają psy. Więc na razie z ciszą podejdę, żeby nie sprowokować piesków. Elegancko, domek jest otwarty. Jest bardzo dobrze ukryty przez zarośla. E, zimą, jesienią może go widać trochę z drogi, ale teraz jest kompletnie niewidoczny. Mamy licznik energii, bezpieczniki wykręcone. I co widzimy tutaj? Jakiś składzik. Buteleczki, kibelki. Są schody na górę. I tutaj prosty składzik. Dużo rzeczy. Są jakieś ubrania dawnych lokatorów. I tu na wejściu mamy jakieś damskie torebki. Kolegium rejonowe. Wykroczenie. Wykro-, wykroczenie? Opłata dwadzieścia złotych. Dowód nadania. Trzeba będzie wyblurować, bo jest nazwa miejscowości. Czy to ta miejscowość? Ciężko odczytać.
I mamy pomieszczenie kuchni, a w niej instrument, a mianowicie akordeon, o ile dobrze kojarzę nazwę. Podłoga się już zapada, jest kompletnie zniszczony, trzeszczy, ale w środku jest, o panie, trzeszczy, względny porządek, bo nawet spójrzcie na to, piecyk. Piecyk ma żeliwne drzwiczki, nie zostały ukradzione, czyli złodzieje tutaj nie chodzą. Tutaj jest święty obrazek. Ogólnie bardzo dużo tych świętych obrazków. Praktycznie na każdej ścianie wiszą. A tu mamy ciekawy zegar. Poniżej zdjęcia. Nie robię zbliżenia, żeby nie pokazywać dawnych domowników. A to? To wygląda jak lampa od samochodu. Zelmot. Made in Poland. Od samochodu albo od traktora, motocykla. Kredensik. Kredensik już pusty. E, z ciekawych opowieści o tym miejscu to podobno straszy tu duch właściciela i w nocy da się usłyszeć dźwięki właśnie akordeonu. E, szczerze mówiąc, słabo wierzę w takie opowieści, bo one pochodzą gdzieś z internetu i są powielane przez wielu eksploratorów. Ale jestem podatny na takie sugestie i szczerze mówiąc nie czuję się w tym domu zbyt komfortowo. Yy, naprawdę aura nie jest zbyt przyjemna. Podłoga się zapada, bardzo ciężko się tu chodzi. Masakrycznie się zapada. Nie mogę tutaj stąpać bezpiecznie, ale tak jak wcześniej w kuchni mamy tu święty obrazek. Mamy ciekawe malowanie ściany, prawdopodobnie yy, z wałka. To nie jest tapeta, tylko malowanie z wałka, ale bardzo ładnie wykończone. Nawet jakby taka lamperia u góry. I oldschoolowy żyrandol. Domek jest pusty. No, chociaż nie, nie aż tak pusty, ale nie jest jakoś mocno wyposażony. Ale za to stodoła jest podobno zawalona sprzętem. Mam nadzieję, że w tej kwestii nic się nie zmieniło. Dobra, tutaj mieliśmy drugie pomieszczenie i z korytarza przechodzimy do ostatniego pomieszczenia.
E, stare kredensy poznoszone do, w jedno miejsce. Dalej dużo świętych obrazków. Malowanie podobne jak w poprzednim e, pokoju. A tutaj pewnie ktoś robił przeszukanie z jakichś szuflad. E, mamy jakieś leki, gazety, kalendarz. Kalendarz z roku dwa tysiące piątego. No to już kawał czasu. Prawie dwadzieścia lat. Wersalka powyciągane, jakieś ciuchy i tutaj fotele. Idę jeszcze rzucę okiem na strych, o ile schody na to pozwolą. Ten klimat tego miejsca, taki niesympatyczny, może być przez to, że po prostu tu jest ciemno. Ten dom jest wbity głęboko w las i tu mało dociera światła dziennego. Au. Tu już jest mega ciepło na strychu. Szczerze mówiąc, trochę boję się tu stąpać, skoro na parterze podłoga tak się zawalała. Ale co my tu mamy? Mamy jakieś kożuchy dawnego właściciela, jakąś ramkę fotograficzną, a to bodajże jest homonto, które zakładało się dla konia. Jak z tą podłogą? No, niby okej. Stary telewizor. Jaka marka? Neptun czterysta dwadzieścia cztery. O, kolejne części. Prawdopodobnie od motocykla. Mam kolejną lampę i jakiś kolektor dolotowy z mocowaniem na gaźnik. Jest balon na wino, czyli klasyka w starych domach. Ale gałęzie grają po tym dachu. Dobra. Powoli stawiam kroki, bo widzę jeszcze coś ciekawego tutaj, a mianowicie dziecięcy wózek. Dziecięcy wózek, bardzo retro. Bardzo retro. Niespotykany już taki dzisiaj.
Wypchany słomą. Kolejne dwa telewizory. O, taki kojarzę. Też ametyst. Taki telewizor mieli moi dziadkowie. Nad chyba za czasów dzieciństwa, gdy spędzałem u nich wakacje. Mm, naprawiliśmy go z rodzicami i mogłem na nim oglądać czarno-biały obraz. Widać, że od motocyklu świeca. Świeca zapłonęła, chociaż może być też od samochodu. Ale wydaje mi się, że to są części jakiegoś motocykla. Usłyszałem samochód, który wjeżdżał w boczną drogę. Tam, gdzie zaparkowałem swoje auto. Mam nadzieję, że moje auto nie przeszkadzało. O, i pozostałość po Frani. To jest ciekawe. Patrzcie na to. Wróżka. Przepowiednie dla każdego. Czyli to trochę się pokrywa z tym, co znajdziemy w stodole. Eee, mówiłem iluzjonista. A może to był jakiś wróżbita albo wróżka. I te wyposażenie było wyposażeniem miejsca przyjmowania interesantów. Ciekawe. Numer drugi, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Trochę tak śmierdzi okultyzmem, ale z drugiej strony jest pełno obrazków świętych. A to nie łączy się z okultyzmem. Dobra, nie widzę tu więcej nic ciekawego, więc idziemy do stodoły. No i patrzcie na to. Co o tym sądzicie? Figura jakby anioła z sejfem na dole. Drewnianym, pustym w środku. Znów trochę na myśl przychodzi iluzjonista i kaseta magnetofonowa podpisana Sygnały łowieckie. U, ładne szpileczki. No klimat jest naprawdę całkiem ciekawy. Tu jakieś zapory, jakby na przejazd kolejowy. Co znowu sugeruje dom scenografa.
Futerko, kredensiki i co dalej? O, bardzo dużo tego jest tutaj. Ciężko przejść. Tutaj jeszcze więcej tej scenografii. Też jakieś zdobione szkła. Nie potrafię nazwać przeznaczenia tego, ale to jest na kółkach. Czy jakby musiało się przemieszczać. A to co mamy? Jeszcze więcej drewna. Jakiś, to wygląda jak jakaś artystyczna, mm, artystyczna rzecz. Sztuka. Raz, dwa, trzy, cztery ramy obrazów w płótnie. Pewnie kiedyś były tam jakieś obrazy. Może namalowane przez właściciela tego domu. Ciężko stwierdzić. A tutaj też nie wiem co wygląda trochę lampion, tak, tam jest oprawka na żarówkę, ale z gwiazdami Dawida. Tutaj mały zlewik, koc gaśniczy i znów jakaś artystyczna konstelacja. Możliwe, że witraż yy, robiący imitację yy, butelek. Są jakieś billboardy, czy też trochę jak witraż, bo przezroczyste z motylami. Drugi tak samo. Krzesełka, firanki i jeszcze więcej scenografii, jakby scenografii. Chociaż to są stare meble. Szafa, nawet całkiem ładna. A to jest zwialnia do przewiewania zboża. Czyli tu było kiedyś jakieś gospodarstwo. O! I to, tego troszeczkę szukałem. Wielka stopa w tle. Nie wiem, złapię na to ostrość? Wielka stopa w tle. Dwie wielkie stopy w tle. O, proszę bardzo. Leżą sobie. Mega to wygląda. Ciekawe, czy poza stopami była cała postać. Może jakaś postać bajkowa. A tutaj pełno drzwi. To już trochę wygląda jak składzik po prostu wszystkiego. Widzę jeszcze coś. Nie za straszne. Staram się przejść w tamtą stronę.
Niebieskie płótno i jakieś straszne twarze odbite w czarnej ścianie. Trochę przypominają Hana Solo uwięzionego w murze. No to wygląda trochę strasznie. I to już wszystko na tej eksploracji. Zakończę widokiem na tą tajemniczą postać. Powiedzmy niby, że to jest anioł, bo ma skrzydła. No i chcę wierzyć, że to jest anioł, który pilnuje kasy. Także dziękuję za uwagę. Tak jak zwykle proszę, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz, tak żebym mógł powiększyć swoje zasięgi. I do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!